Tutaj chciałbym Państwu opowiedzieć o tym, co moim zdaniem zostało potraktowane jednak dosyć powierzchownie, czyli o zarządzeniu numer 822 przez 2024, już drugie zarządzenie w tym wideoblogu, tylko że tym razem jest to zarządzenie prezydenta miasta stołecznego Warszawy. Nawiasem mówiąc, nie mogę sobie, przepraszam, darować tego przytyku. Proszę zobaczyć, jak dramatyczna jest jakość polskich mediów, które w pierwszym momencie, kiedy ta sprawa wypłynęła, przez długi czas pisały o rozporządzeniu prezydenta miasta stołecznego Warszawy. Proszę Państwa, prezydent miasta nie wydaje rozporządzeń. Rozporządzenia to są akty wykonawcze władzy centralnej. Prezydent miasta może wydawać zarządzenia. To jest naprawdę elementarz. Nie wiem, jak dziennikarze piszący generalnie o polityce, o państwie mogą tego nie wiedzieć. No dobrze, natomiast kluczowy w tym akcie jest załącznik do tego zarządzenia. Linki umieszczam w opisie filmu, mogą Państwo przeczytać sobie całość. Wbrew temu, co przede wszystkim zostało nagłośnione, czyli akcja zdejmowania krzyży, tak to było przedstawiane, sprawa pozbywania się symboli religijnych z urzędu miasta Warszawy i jego delegatur moim zdaniem nie jest na pewno jedynym wątkiem istotnym tego zarządzenia, a nawet powiedziałbym, że być może nie jest wątkiem najważniejszym. Niestety poprzez to, że właśnie ta kwestia została wybita na pierwszy plan i najbardziej podkreślona, zniknął moim zdaniem ten główny sens tej sprawy. Ja o tym napisałem dłuższy tekst w tygodniku Do Rzeczy. On jest dostępny dla prenumeratorów na naszym portalu i też umieszczę Państwu link w opisie filmu. Kluczowe w tym zarządzeniu jest to, że ono stwarza coś w rodzaju alternatywnego porządku, któremu mają się podporządkować urzędnicy. Z jednej strony mają funkcjonować w tym oficjalnym porządku, który polskie prawo na nich wymusza, z drugiej strony mają sobie przyswoić i działać w alternatywnym porządku, który jest tym porządkiem radykalnej lewicy. Takim, w którym nie ma norm. O tym za chwilę Państwu powiem. To jest moim zdaniem w tym zarządzeniu szczególnie istotne. Spójrzmy najpierw do definicji dyskryminacji, która się pojawia na samym początku. Na początku tego załącznika do zarządzenia mamy słowniczek i czytamy tam następujące zdanie. Dyskryminacją może być też sytuacja, w której pozornie neutralna praktyka, postanowienie prawne lub przyjęte kryterium w rzeczywistości stawia niektóre osoby lub grupy w gorszej sytuacji. Co nam to zdanie mówi? Mówi nam tyle, że Nawet jeśli dana osoba jest traktowana tak samo jak inne, czyli nie jest dyskryminowana, to ona może być mimo to dyskryminowana. Jak to rozumieć? O co tutaj chodzi? No tutaj chodzi o to, żeby przekonać urzędników, wbić im do głów, że dyskryminacja jest sprawą całkowicie subiektywną. Nie wystarczy, że oni będą rzetelnie wykonywali swoje obowiązki. To jest za mało. Oni jeszcze muszą wyjść naprzeciw całkowicie subiektynemu poczuciu, że ktoś jest dyskryminowany. Mamy odniesienie do tego w standardzie drugim, gdzie czytamy: nie podważaj doświadczeń dyskryminacji, o których mówią ci inne osoby. Postaraj się zrozumieć istotę sytuacji z ich perspektywy, co się wydarzyło, jak się czuły i dlaczego. Nie podważaj doświadczeń dyskryminacji. Mamy do czynienia z całkowitą relatywizacją pojęcia normalności. Znaczy, decydujące ma być to, że ktoś się poczuł dyskryminowany, nawet jeżeli został obsłużony idealnie i tak samo jak wszyscy pozostali. Nie wiem, czy Państwo rozumieją, o co mi tutaj chodzi. To kryterium dyskryminacji ma kompletnie przestać być obiektywne, bo dyskryminacja obiektywnie rzecz biorąc czym by była? No byłaby tym, gdyby jeden klient, który się z jakichś powodów spodoba urzędnikowi, był obsługiwany lepiej, szybciej, sprawniej, a inny byłby obsługiwany wolniej, gorzej i jeszcze urzędnik robiłby mu jakieś złośliwe uwagi. No to to jest dyskryminacja ewidentnie względem tej drugiej osoby. Natomiast w tych standardach my czytamy co innego. Te dwie osoby mogą być obsługiwane identycznie, ale jeżeli z jakiegokolwiek powodu jedna z nich poczuje się dyskryminowana, to nie wolno podważać tego doświadczenia dyskryminacji. Ma urzędnik uznać, że faktycznie no coś musi być na rzeczy. Ważne jest również, że do praktyki obsługiwania klientów w urzędzie wprowadzane są pojęcia, które nie istnieją w polskim prawie. Czyli na przykład orientacja psychoseksualna albo tożsamość płciowa. Co więcej, wokół tych pojęć w ogóle toczy się zasadnicza debata. To znaczy, tak naprawdę wprowadzenie tych pojęć do dyskusji jest już wyrazem utożsamiania się z określonym światopoglądem. To jest starcie światopoglądów. Samo to, czy w ogóle te pojęcia mają rację bytu. I jeżeli teraz pan prezydent Trzaskowski narzuca swoim urzędnikom, że oni mają uwzględniać istnienie takich pojęć jak na przykład tożsamość płciowa, to znaczy, że on narzuca im określony światopogląd.
To jest krępowanie ich światopoglądu. Oni się mogą z tym nie zgadzać. Oni mają prawo stwierdzić, że nie ma czegoś takiego jak tożsamość płciowa i że są po prostu dwie płcie. A pan prezydent mówi im: nie, nie macie prawa, bo ja w zarządzeniu mówię wam, że coś takiego jest i macie się do tego stosować. A jakby ktoś nie chciał, no to standard piąty mówi o obowiązkowych szkoleniach, czyli po prostu o indoktrynacji. Standard siódmy to jest najciekawszy chyba punkt w tym zarządzeniu, a w każdym razie jeden z dwóch najciekawszych. On mówi o komunikacji z innymi osobami, mówi o języku włączającym. No tutaj muszę Państwu przeczytać obszerne fragmenty, bo to rzeczywiście jest niesamowite. Język włączający, zwany inaczej równościowym, to język, który nie wyklucza, uznaje i bierze pod uwagę różnorodność społeczną. Proszę zapamiętać słowo różnorodność, bo ono ma tutaj duże znaczenie i promuje równe szanse. Uwzględnia on perspektywę osób z grup dotychczas niezauważanych czy marginalizowanych. Jednocześnie jest jak najbardziej zrozumiały dla szerokiego grona odbiorców czyń. Tutaj no tak to jest pisane niezgodnie z polską ortografią, ale obowiązkowo dodawana jest ta żeńska końcówka, bo przecież odbiorcy to nie oznaczają w lewicowej nowomowie również odbiorczyń, więc trzeba tę końcówkę żeńską dodać, bez względu na ich wiek czy poziom wykształcenia. I dalej czytamy między innymi tak. Jeśli osoba, z którą rozmawiasz, zwróci się do ciebie o stosowanie w rozmowie z nią jakiejś konkretnej formy językowej, uwzględnij to. Czyli na przykład jeżeli ja przyjdę do urzędu i powiem tak, proszę do mnie mówić wasza cesarska mość, jaśnie panie, to urzędnik ma to uwzględnić. Ma to uwzględnić również dlatego, że on nie może stwierdzić, że coś jest nienormalne. On ma uznać, że to jest przejaw różnorodności. Na przykład w przypadku osoby transpłciowej, której wygląd zewnętrzny może odbiegać od stereotypowych wyobrażeń związanych z płcią zapisanych w oficjalnych dokumentach, zwracaj się do niej taką formą imienia czy zaimków określających płeć, jakie sama zasygnalizuje. Proszę teraz wyobrazić sobie sytuację takiego urzędnika. Przychodzi taka w cudzysłowie osoba transpłciowa i mówi: proszę do mnie się zwracać pani, i podaje dowód osobisty, gdzie ma napisane Jan Kowalski. I teraz ten urzędnik musi tak wypełniać dokumenty zgodnie z tym, co ma w dowodzie. W dowodzie ma Jan Kowalski, no więc musi wpisywać Jan Kowalski, ale mówiąc do pana Jana, musi mówić na przykład pani Janino. Więc on ma przed sobą ten dowód osobisty na Jan Kowalski, wszystko, co ma wpisywać w rubryki, wpisuje na Jan Kowalski, a jednocześnie pytając interesanta, który przed nim siedzi, musi się do niego zwracać, proszę pani, pani Janino. No, Chyba Państwo rozumieją, że to nie sprzyja standardowi obsługi. To jest rozpraszanie uwagi urzędnika, wymuszanie na nim, żeby on się zajmował jakąś bzdurą, jakimś bzdurnym wymysłem, zamiast zająć się należytą obsługą klienta. Nie sięgaj po argument, mówi dalej zarządzenie, że zawsze się tak mówiło, albo wszyscy tak mówią o jakiejś grupie. Język ulega zmianom, a jednym z trendów w jego współczesnych przemianach jest rezygnacja z określeń odbieranych jako krzywdzące przez osoby, które kiedyś nie mogły skutecznie przeciwstawić się takim praktykom. Rezygnacja z określeń odbieranych jako krzywdzące. Tu też kolejny raz zwracam uwagę na to podkreślenie subiektywności. Wystarczy, że ktoś odbiera coś jako krzywdzące. Nie ma tu mowy o żadnym obiektywnym kryterium. Dla tego pana Jana Kowalskiego krzywdzące jest to, że ktoś do niego powie panie Janie, bo on uważa się za panią Janinę. Więc tutaj widzimy, do jakiej paranoi to zarządzenie zmusza urzędników. Dalej, na co jeszcze urzędnik musi uważać? Używaj sformułowań, które nie uwydatniają pojedynczych cech i nie określają danej osoby tylko przez ich pryzmat. Na przykład osoba doświadczająca przemocy zamiast ofiara przemocy, osoba z niepełnosprawnością, a nie osoba niepełnosprawna. Przecież to jest jakaś paranoja. Znaczy, określenie osoba niepełnosprawna jest zupełnie normalnym określeniem. Jakie znaczenie ma to, czy powiemy osoba z niepełnosprawnością, czy osoba niepełnosprawna? Nie ma żadnego kompletnie. To są synonimy, to jest dokładnie to samo. Ale to zarządzenie wymusza na urzędnikach, żeby mieli takiego strażnika poprawności politycznej w głowie. To jest po prostu rok 1984. Oni mają siedzieć w tym okienku, załatwiać tę sprawę i jednocześnie gdzieś tam mają mieć tego małego strażnika poprawności politycznej, który będzie cały czas ich pilnował, żeby przypadkiem nie użyli normalnych określeń, tylko mają używać tych określeń z tego paranoicznego zarządzenia. No i to jest teraz najlepsze. Formy neutralne płciowo są szczególnie ważne dla osób niebinarnych, czyli nieidentyfikujących się jedynie z płcią męską lub żeńską. Znów mamy tutaj wprowadzenie do urzędu kategoryzacji, która nie istnieje w polskim prawie i wymuszenie na urzędnikach, żeby się stosowali do jakichś wymysłów tego typu. Mogą one, mówiąc czy pisząc o sobie, używać na przykład zaimków lub czasowników w liczbie mnogiej lub formie bezosobowej. Na przykład przyszłom, przyszliśmy, a na piśmie także z x-em przyszłuksm. Bardzo jestem ciekaw, jak to należy wymówić. I wreszcie Ten standard, ten siódmy standard, zakończony jest bardzo ważnym, kluczowym zdaniem. Nie wyróżniaj tych potrzeb, nazywając je innymi czy szczególnymi. Są one po prostu różnorodne. To jest klucz do zrozumienia istoty tego zarządzenia. Nie ma nic ponadnormatywnego, nie ma nic dziwnego, nie ma nic niezwykłego, jest tylko różnorodność. Co oznacza słowo różnorodność? Że wszystko jest na tym samym poziomie. Czyli jak śpiewał Jacek Kaczmarski w swojej arcyironicznej piosence Postmodernizm,
Wszystkie mody, wszystkie style równie piękne są i tyle.
ale konsekwencje tego są daleko idące, bo ta obsesja na punkcie ustawiania wszystkich norm zachowania, wszystkich sposobów zachowania na jednym poziomie takim samym oznacza, że urzędnik zostaje zmuszony do tego, czy skłania się go do tego, żeby traktował jako przejaw różnorodności ewidentne jakieś zaburzenia, żeby sytuację, w której przychodzi do niego ktoś z ewidentnymi problemami psychicznymi, też traktował po prostu jako różnorodność. Dlatego właśnie mówię, że to zarządzenie ma dużo większą wagę niż to, co na tym pierwszym poziomie w nim widać. To jest tak naprawdę dosyć głęboka deklaracja ideowa. To jest manifest Rafała Trzaskowskiego. No i teraz przechodzę do tego, co było najszerzej komentowane, czyli do standardu czwartego, który mówi o tak zwanej neutralności religijnej, ale tak naprawdę jest to fałsz. Ten standard mówi, przestrzenie urzędu są miejscami neutralnymi religijnie, ale on w sposób zupełnie nieuprawniony utożsamia neutralność religijną tak naprawdę z areligijnością, ba, z, powiedziałbym, akulturowością. Po pierwsze, tutaj są dwa założenia, które są fałszywe całkowicie. Po pierwsze, że symbol krzyża ma jakiekolwiek znaczenie dyskryminujące, to znaczy, że on kogoś może urażać. Rzeczywiście, jeżeli przyjmiemy tę logikę, która jest zawarta w całym tym zarządzeniu, czyli że liczy się to, że ktoś się poczuł urażony, a nie obiektywna możliwość, że on został urażony, nie obiektywna obraza, czy coś obiektywnie obraźliwego. No to jeżeli przyjmiemy takie kryterium, to każdy może przyjść i powiedzieć, o, krzyż mnie obraża, prawda? Tylko że obiektywnie rzecz biorąc, krzyż nie ma w sobie nic obraźliwego. Krzyż nie jest symbolem żadnej wrogiej, konfrontacyjnej religii ani światopoglądu. Wręcz przeciwnie, jest symbolem światopoglądu skrajnie, powiedziałbym, koncyliacyjnego, ale również jest symbolem czegoś znacznie więcej. Jest symbolem naszych podstaw kulturowych, jest symbolem tego, co legło u fundamentów systemu wartości, na którym do dzisiaj opiera się Rzeczpospolita. W tym sensie jest czymś znacznie więcej niż tylko symbolem religijnym. I to jest właśnie to drugie założenie, które jest fałszywe, że krzyż jest wyłącznie symbolem religijnym, a on jest czymś znacznie więcej. Niektórzy prawnicy wskazują na sprzeczność tego standardu z artykułem 53 Konstytucji, który mówi: każdemu zapewnia się wolność sumienia i religii. Wolność religii obejmuje wolność wyznawania lub przyjmowania religii wedle własnego wyboru oraz uzewnętrzniania indywidualnie lub z innymi, publicznie lub prywatnie swojej religii przez uprawianie kultu, modlitwę, uczestniczenie w obrzędach, praktykowanie i nauczanie. W tym dokumencie znajdują się także zachęty do donosicielstwa, wprost zupełnie. One są w standardach drugim oraz 13. Standard drugi mówi: bądź uważny na to, by nie działać w sposób, który może kogoś dyskryminować i reaguj na dostrzeżone sytuacje nierównego traktowania lub ryzyka ich wystąpienia. Pamiętaj zwłaszcza o grupach mniejszościowych, które są na nią szczególnie narażone. Natomiast standard 13 powiada: każda osoba mieszkająca w Warszawie oraz każda osoba pracująca w urzędzie ma dostęp do informacji o obowiązujących w urzędzie procedurach związanych z równym traktowaniem. Może zgłosić naruszenie standardów, którego była świadkiem nią lub które dotknęło ją bezpośrednio ze strony przedstawicieli lub przedstawicielek miejskich instytucji. Co to oznacza? No to jest wprost zachęta dla aktywiszczy różnego rodzaju, ale także dla donosicieli, którzy zawsze w takich urzędach są, żeby zaczęli testować, czy urzędnicy przestrzegają tych standardów. Ja mogę się założyć, że będziemy mieli bardzo dużo przypadków takich aktywiszczy przychodzących do tych urzędów z byle sprawą, kompletnie nieistotną, którą można by załatwić na przykład zdalnie, ale tylko po to, żeby się przekonać, czy urzędnicy rzeczywiście będą się kierowali tymi standardami, a jeśli nie, to żeby złożyć donos, bo przecież na tym polega sens życia aktywiszczy, proszę Państwa. I teraz do czego to wszystko prowadzi, jak się to zbierze razem? No, po pierwsze, o czym już mówiłem, urzędnicy zamiast skupić się na rzetelnej i efektywnej obsłudze klientów urzędu, będą musieli się skupiać na tym, żeby nie popełnić błędu.
No bo będą się cały czas bali, że ktoś na nich doniesie, jeżeli popełnią błąd. Będą musieli starać się funkcjonować w tych dwóch równoległych rzeczywistościach. Jedna to będzie rzeczywistość poprawności politycznej, a druga to będzie rzeczywistość dokumentów. No, te standardy, to zarządzenie mówi też w kilku miejscach, że oczywiście w dokumentach to posługuj się na przykład, jeżeli chodzi o płeć, tymi płciami, które są w języku urzędowym. Czyli trzeba będzie takie dwójmyślenie włączyć. Z jednej strony to te różne lewackie wymysły, z drugiej strony język urzędowy i to, co rzeczywiście jest w dokumentach. Ale przede wszystkim, i to wydaje mi się najistotniejsze, to zarządzenie służy relatywizacji. Tam kluczowy rzeczywiście jest ten fragment mówiący o tej różnorodności. I to jest narzucanie urzędnikom, moim zdaniem absolutnie niedopuszczalne, narzucanie urzędnikom nie standardu, bo tak oczywiście się będą tłumaczyli ludzie z Urzędu Miasta Stołecznego Warszawy, że to tylko jest taki neutralny standard. Nie, to jest narzucanie światopoglądu, określonego światopoglądu. I na tym polega cała perfidia tego zabiegu, że to, co faktycznie jest światopoglądem i w tym wypadku jest narzucane tej grupie ludzi, jest przedstawiane jako coś neutralnego. Że tutaj nie chodzi o narzucenie komukolwiek światopoglądu, tylko o to, żeby po prostu każdy dobrze się czuł w tym urzędzie, bo przecież taką bajeczkę już nam się przedstawia. Tylko że właśnie ten szerszy obraz, i tu mam pewną pretensję też do części publicystów czy aktywistów z tej konserwatywnej strony, ten istotny obraz, o który tutaj chodzi, najważniejszy, no, został niestety przyćmiony przez kwestię tego standardu czwartego, czyli tego dotyczącego rzekomej, fałszywie rozumianej neutralności religijnej urzędu, a tak naprawdę to mamy do czynienia z czymś znacznie, znacznie poważniejszym. I tu mogę jeszcze powiedzieć, że w gruncie rzeczy ten manifest pana Trzaskowskiego, bo tak to należy rozumieć, jest dosyć dziwnym zabiegiem w kontekście jego ewentualnego startu w wyborach prezydenckich, bo on go bardzo wyraźnie ustawia po mocnej lewej stronie sceny politycznej. Oczywiście pan Trzaskowski już wcześniej tam stał i wielokrotnie to sygnalizował, ale to jest taki namacalny dowód, to jest kilkadziesiąt stron aktu prawnego, który ewidentnie pokazuje Rafała Trzaskowskiego jako polityka lewicowego. A w drugiej turze wyborów prezydenckich trzeba bardzo szeroko zagarniać do centrum. I jeżeli ktoś się pozycjonuje tak skrajnie, jak w tej chwili zrobił to Rafał Trzaskowski, to będzie miał moim zdaniem z tym problem.
I że po prostu nie pozwolimy, żeby planeta nam się spaliła. I że po prostu nie pozwolimy, żeby planeta nam się spaliła. I że po prostu nie pozwolimy, żeby planeta nam się spaliła.
Czy ja dobrze